Może jedna taka z takich rzeczy, które warto by było sobie pomyśleć, zastanowić się. Wiecie, kto jest w stanie oddać swoje życie Jezusowi Chrystusowi? Gdy wam powiem, to może będziecie zdziwieni. Tylko ten, który ceni swoje życie. Tylko ten oddaje Jezusowi, wiedząc, że dzięki Jezusowi będzie żyć wiecznie. Jeżeli ktoś nie ceni swojego życia, nie oddaje w ręce Jezusa. Będzie je trzymać przy sobie i straci je. A więc naprawdę dopiero wtedy, kiedy człowiek ceni swoje życie, oddaje je Jezusowi w całej pełni. I nie zawiedzie się. Teraz do czego jest to życie takie cenne, takie ważne? Używaliśmy je, nie znając Chrystusa, do grzechu. Diabeł napełniał nas nałogami, żeśmy zniewoleni nimi musieli służyć diabłu, oddając swoje życie na niszczenie, na, na, na gubienie tego życia. A Jezus za to nasze życie oddał swoje życie. Wiedząc, że w ten sposób idziemy do Gehenny i nie ma dla nas ratunku żadnego. Idziemy do Gehenny z tymi swoimi zadowoleniami, nałogami, grzechami. Jezus oddał swoje życie, żebyśmy nie musieli pójść do Gehenny, byśmy nie musieli całą wieczność zgrzytać zębami i narzekać, żeśmy zmarnowali swój czas. Jezus stanął na naszej drodze i dał nam możliwość zmiany tej strasznej sytuacji przez oddanie życia naszego Jemu. Skoro Jezus Chrystus przyszedł z nieba i poszedł na krzyż za mnie, za ciebie, to znaczy, że życie ma najwyższą wartość. Wszystko to przeminie. Ziemia i dzieła ludzkie zginą. Lecz pewni ludzie będą żyć w wiecznej radości, a pewni w wiecznej udręce.
Do czego teraz oddać to życie? Ono służyło diabłu. A Jezus stanął na mojej drodze i na twojej, żeby ono nie tylko, że przestało służyć diabłu, nie tylko, żeby nas wydostać z nałogów, żebyśmy nie musieli się upijać, nie musieli palić papierosów, nie musieli brać narkotyków, nie musieli zdradzać, nie musieli, nie musieli, nie musieli. Nie tylko, żebyśmy przestali czynić to. On wziął nasze życie, żeby je napełnić swoim życiem. Żebyśmy stali się częścią czegoś drogocennego. I tu jest właśnie to doświadczenie. Czy cenisz sobie swoje życie tak, by oddać je życiu Jezusa i żeby On, żyjąc w tobie, ciebie, pyszałka samowolnego czy samowolną, dumną, przekształcił na pokornego, pokorną, łagodną, cichego sługę, służebnicę. Bo wiemy, że Jezus powiedział, że tam, gdzie On jest, tam sługa Jego wejdzie. Czy cenisz swoje życie tak, żeby oddać je w służbę? I to nie jakąś służbę, tylko służbę zgodną ze służbą Jezusa Chrystusa. Nie jakąś, którą sobie człowiek wymyśli, ale tą, którą ma Bóg przygotowaną dla każdego, który ma wejść do wieczności. To jest służba Jego Syna, Jezusa Chrystusa. Czy jesteś gotowy, gotowa na to, żeby codziennie cenić swoje życie ponad to wszystko, co tutaj jest? Czy dzień w dzień wierzysz, że żyjący w tobie Jezus Chrystus daje ci wieczne życie, bez udręki, bez łez, bez bólu w domu Ojca? To jest bardzo ważne. Zwróćcie uwagę, co Pan Jezus zrobił w świątyni, kiedy wszedł do niej i tam było pełno zwierząt, pełno pieniędzy, wigor, wszystko żyło, wszyscy byli głęboko poruszeni, tylko nie Bogiem. I Pan Jezus tam wszedł i co zrobił? Stoły powywracał, powyganiał te zwierzęta, nie pozwolił nikomu przejść przez świątynię. Tam, gdzie ludzie byli zadowoleni sami z siebie, tam Jezus wszedł i poprzepędzał to wszystko. Z domu Ojca mego czynicie jaskinię zbójców. Jego nie interesowało to piękno. Zwróćcie uwagę, ten dwudziesty pierwszy rozdział Łukasza, piąty i szósty wiersz. A gdy niektórzy mówili o świątyni, iż jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i klejnotami, rzekł, przyjdą dni, kiedy z tego, co widzicie, nie pozostanie kamień na kamieniu, którego by nie rozwalono. A więc Jezus mówi bardzo wyraźnie, że Ojca nie interesuje to, co tam jest cenne w oczach ludzi.
Ojca interesuje to, co jest cenne w Jego oczach, a dla Niego, dla Ojca, a więc i dla Syna, ta uboga wdowa była cenniejsza od wszystkich, którzy wcześniej wrzucili różne tam swoje wypociny do, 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 do tej skrzyni, uważając, że zrobili jakąś wielką rzecz dla Boga. Boga interesuje nie co ci zbywa, tylko co jest twoją największą wartością, która by utrzymała twoje życie na ziemi. Dlatego Jezus mówi, nie szukajcie tego, szukajcie Królestwa Bożego, bo Bóg wie, że tego potrzebujecie i wam to da. Uboga wdowa na pewno z głodu nie umarła, sto procent. A więc mamy Jezusa, który wchodzi i przepędza to wszystko, a wręcz nawet mówi, że kamień na kamieniu nie zostanie z tej świątyni. Ci ludzie robili różne rzeczy i wydawało im się, że naprawdę są rozumnymi ludźmi, a wszak oni tracili to, co najcenniejsze. Ta uboga wdowa, ona bardziej ceniła sobie Boga i ona gotowa była Jemu zaufać bardziej. Wiecie, te dwa grosze to dokładnie mogłeś za to kupić pięć wróbli. To jest tam w Łukasza dwanaście sześć napisane. Dokładnie pięć wróbli za dwa grosze. Co to jest pięć wróbli? Jeżeli weźmiesz na jedzenie, to co to jest pięć wróbli? A to było wszystko, co ona miała. Te pięć wróbli to było większą wartość miało dla Boga, niż ktoś by, nie wiem, jakich tam gołąbków nakupywał, jakiś, nie wiem, co tam, jakich zwierząt, ile by tam tysiącami nie kupił i, i, i przyprowadził, żeby złożyć je Bogu na ofiarę, czy cokolwiek. A więc Boga interesuje miejsce, w którym On może przebywać z człowiekiem kochającym Boga z całego serca, z całej myśli, duszy i siły. Dla uboga wdowa była dla Boga cenniejsza, gdyż ona wnosiła do jego domu cenność jego zwycięstwa nad diabłem. Diabeł straszy ludzi, że im będzie brakować i umrą z głodu, a ta uboga wdowa przyszła, oddała wszystko, nie bojąc się głodu, ale ufając Bogu, że to, co ona czyni, odda cześć Stwórcy. Uwielbi Boga, który powiedział, że On się troszczy o wdowy i sieroty. Ona była spokojna, że, że gdy przyjdzie do Boga, to Bóg jej nie zostawi, ponieważ On ustalił prawo ochrony.
Ona wniosła do tego budynku powiew Ducha Świętego. Jezus też tam nie, nie nadaremno się zjawił. Zwróćcie uwagę, że znowuż wcześniej, w dwudziestym rozdziale tego Ewangelii Łukasza czytamy od czterdziestego piątego wiersza, gdy cały lud słuchał, rzekł do uczniów: strzeżcie się uczonych w piśmie, którzy chętnie chodzą w długich szatach i lubią pozdrowienia na placach i pierwsze krzesła w synagogach i przednie miejsce na ucztach, a pożerają domy wdów i dla pozoru długie modlitwy odprawiają. Ci surowszy otrzymają wyrok. Ich tam było sporo w tej, w tej świątyni. Uważali, że Bogu składają to, co najcenniejsze, dbali o to wszystko, a obok była wdowa i oni jej nawet nie widzieli. Jezus ją zobaczył. Teraz mamy tą świątynię, którą Bóg kazał zbudować dla swojej chwały, aby tam ludzie przychodzili czcić Go, aby On mógł tam z ludźmi przebywać. Bóg ją no, skazał na zniszczenie. Dlatego, że oni nie uczcili Boga tak, jak należy się Bogu. Bóg nie mieszka w budynkach ręką ludzką uczynionych. Bóg sam sobie buduje świątynię. Tą świątynią masz być ty, mam być ja. Tą częścią, tym kamieniem drogocennym tej świątyni masz być ty, mam być ja. Oczyszczeni krwią baranka, wyprowadzeni ze świata zła, wprowadzeni w kosztowność Ducha Bożego, który napełnia nas chwałą uwielbionego Syna, stajemy się częścią o wiele cenniejszej budowli niż ta świątynia, która była wybudowana naprawdę przepięknie. Tam było pełno złota, pełno szlachetnych kamieni. To była naprawdę świątynia, którą podziwiało wielu ludzi. Ale Bóg woli od tych drogocennych kamieni, żeby w tobie była miłość. Bóg woli od tych pozłacanych desek, woli, żeby w tobie była łagodność. Od tego wszystkiego, co tam było zrobione, Bóg woli, żeby w tobie była radość. Może zwróćmy uwagę na pewną rzecz. Jest to w drugim Koryntian napisane, ósmy rozdział od pierwszego wiersza. A powiadamiamy was, bracia, o łasce Bożej okazanej zborom macedońskim, iż mimo licznych utrapień, które wystawiały ich na próbę, niezwykła radość i skrajne ubóstwo ich przerodziły się w nadzwyczajne bogactwo ich ofiarności, gdyż w miarę możności mogę to zaświadczyć. Owszem, ponad możność, samorzutnie, usilnym naleganiem, dopraszając się od nas tej łaski, by mogli uczestniczyć w dziele miłosierdzia dla świętych. I ponad nasze oczekiwanie oddawali nawet samych siebie, najpierw Panu, a potem i nam za wolą Boga. Czy nie o tym myślał Bóg właśnie? Żeby człowiek składał siebie Bogu. Zrozum, jesteś wywołanym, wywołaną spośród świata, by stać się drogocenną cząstką Bożej świątyni. Twój charakter został skazany na krzyż, mój. Każdy z nas został ukrzyżowany wraz z Chrystusem, abyśmy już nie żyli dla siebie, ale dla Niego. Bóg chce mieć świątynię na ziemi. Już nie z kamieni, nie ze srebra, nie ze złota, nie z tych szlachetnych kamieni. On chce mieć świątynię z ciebie, ze mnie, ze żywych ludzi, którzy już nie należą do siebie, ale należą do Jego Jezusa. Bóg chce, żebyś Mu ufał, żebyś Mu ufała bezgranicznie, całkowicie, abyś był gotów należeć do Jego Syna całkowicie. Żeby nic nie zasłoniło ci Chrystusa Jezusa, ani mi, żebyśmy miłowali Go bardziej niż wszystkich, włącznie z sobą samymi. Kościół w chwale życia Chrystusa, to jest Boży plan i Boży zamysł. Dlatego ta uboga wdowa była dla Jezusa takim smakiem. Smakiem zwycięstwa Boga nad przekleństwem. Bo to nie to, ile masz, ale to, jakie masz serce, czy, czy masz szczere wobec Boga serce, otwarte, prawdziwe. To jest najważniejsze. W liście do Rzymian w tym dwunastym rozdziale mamy napisane, abyśmy składali swoje ciała Bogu jako miłą ofiarę, żywą ofiarę. Pomyśl, że właśnie po to, żeby owoc Ducha Świętego mógł być w tobie i we mnie. Pomyśl, że jesteś kimś cennym w oczach Boga. Jezus za ciebie umarł na krzyżu. Ocenił ciebie, że warto za ciebie położyć życie. Diabeł walczy, żeby tobie nie było warto oddać tego życia Jezusowi Chrystusowi, żeby ci stale coś do tej głowy włożyć, stale jakiś zamysł, plan, pomysł, jakąś zwaść, jakąś zawiść, jakąś złość, cokolwiek, żebyś nie myślał, czy nie myślała, że przecież masz wartość w oczach Boga, cenność.
Że On dał swojego Syna za ciebie, abyś nie zginął wraz z tym światem, czy nie zginęła, ale mógł być uratowany, czy uratowana w Chrystusie. Dla Boga twoja wartość była tak ważna, że On posłał Syna. Nie możesz zmarnować tego, co Bóg uczynił dla ciebie i dla mnie. Nie możesz zabrać to, co, co stracisz w gehennie i trzymać to, jakoby to było naprawdę dla ciebie czymś ważnym, jakiś upór, jakąś zawiść, jakieś złe nastawienie. Jakby to dla ciebie miało większą wartość niż miłość, radość, pokój, łagodność i cierpliwość. Świątynia Boża nie może być znowuż faryzejska, że oni robili wiele rzeczy sztucznie, zewnętrznie, ale wewnątrz byli zepsuci. Byli skażeni kwasem, obłudą. Pan chce mieć świątynię. Wy budujcie się jako żywe kamienie w dom Boży, w świątynię. Pomyśl nad tym, warto. Warto tak przychodzić do Pana, jak to uboga wdowa. Pamiętasz wszak, co Jezus mówił. Błogosławieni ubodzy w duchu, gdyż oni będą nasyceni. Błogosławieni. Jakże my potrzebujemy Jezusa we wszystkim. Pomyśl, czy Jezus ma dla ciebie więcej wartości niż twoja, twoje myślenie, że ty jesteś mądry, ty jesteś mądra, ty możesz pouczać innych. Lepiej daj się pouczyć Panu. Nie żyj dla siebie, nie żyj nawet dla swoich radości czy dla swoich złości. Nie pielęgnuj czegokolwiek, co i tak prowadzi do gehenny. Pielęgnuj to, co Chrystusowe, to, co po co On przyszedł. Miłuj Go za to, że tutaj chodził po tej ziemi, znosił te wszystkie doświadczenia, cierpiał za ciebie hańbę, odrzucenie, szyderstwo, kpiny, oplucie. Wykorzystaj to życie, nie zmarnuj tej szansy, bo szkoda by było, żeby diabłu udało się tak omotać, że człowiek w końcu zamiast poddawać się życiu Jezusa i cieszyć się życiem Jezusa, zaczyna pielęgnować i pilnować tego swojego życia, które jest chamskie, nieuprzejme, złośliwe, zawistne, no, no straszne. Po co je pielęgnować, skoro ono nie nadaje się do świątyni? Czyż nie lepiej pielęgnować to, co piękne? Wiesz, że Jezus jest w stanie pomóc każdemu człowiekowi, który do Niego przychodzi? Kto szczerze przychodzi do Pana, Pan pomoże temu człowiekowi. Powiedział takie słowa, jeżeli chcecie wierzyć, że to, co mówię, jest prawdą, zacznijcie to robić. I zobaczycie, że to naprawdę jest prawda. Zamiast złościć się, czyń dobro, błogosław, życz dobro.
Zamiast chodzić i, i szukać, gdzie komu dołożyć coś, to szukaj, gdzie komu pomóc. Zmień myślenie. Przestaw się z tego starego człowieka, który zbiera sobie na sąd, na nowego człowieka, który zbiera sobie do Królestwa Bożego. Ojciec w niebie, aniołowie tak docenili Jezusa Chrystusa, że śpiewana była tam pieśń o baranku, który wygrał bitwę i który wykupił dla Boga ludzi swoją krwią, uczyniwszy nas kapłanami dla Boga, królewskim rodem. Jak my potrzebujemy tej świadomości tego, bo diabeł zasłania to człowiekowi i często człowiek to, o czym mówimy, nie rozumie tego. Kiedy zachowasz swoje życie, Jezus mówi, to je stracisz. Kiedy je oddasz, to je zyskasz. Już nie musisz żyć ty ani ja. Naprawdę nie musimy żyć. Jezus umarł na krzyżu. Nie musimy żyć wcale my. Nie ma w nas czegoś, co warto by było pielęgnować i, i utrzymywać to przy życiu. Naprawdę nie ma nic w nas takiego. Cokolwiek jest dobre, to jest tylko z Chrystusa. I tylko to dobro jest warte Boga. A tam jest właśnie to, ta, ta bliskość wzajemna, ta społeczność. Zobaczcie, co ci ludzie byli w stanie robić, ci Macedończycy. Oni gotowi byli oddać siebie Panu, a następnie i Kościołowi, żeby Kościół miał z nich pożytek. To jest piękno. Skończyć z tą sztywnością człowieka, który boi się o swoje imię, a bojąc się o swoje imię jest przykrym dla innych. Bo troszcząc się o swoje musi być przykrym dla innych, bo ten język będzie przykrym dla innych, bo człowiek, który się troszczy o samego siebie, jego własne usta będą co? Wypuszczać to na zewnątrz, bo z obfitości serca mówią usta. Ale kiedy człowiek należy do Chrystusa, to w tym sercu będzie Chrystus. A więc z tych ust zaczną wychodzić słowa, których naprawdę każdy z nas potrzebuje. Słowa, które budują, słowa, które ratują, słowa, które wprowadzają to, co jest jasne, oczywiste, co mówi o tym, że warto właśnie, żeby wygrać, żeby budować się nawzajem na Boży dom w czystości Chrystusowej. To jest, to jest coś bardzo, bardzo ważnego dla mnie i dla ciebie. Pamiętacie Księgę Aggeusza? Bóg mówi, zobaczcie, jak wam się wiedzie. Dlaczego wam się źle wiedzie? Dlatego, że troszczycie się o swój dom, a mój nie dbacie. Skończmy z troską o swój dom.
Zacznijmy dbać o Boży. Zobaczycie, jak się polepszy. Wszystkim. W myśleniu, w mówieniu, w działaniu. Bóg mówi, wyleję na was obfitość wszystkiego. Tylko jedna rzecz. Przestać walczyć o swoje. Przestać tak troszczyć się o swoje. Troszczyć się o to, co pańskie. Wystarczy, naprawdę. Od razu w sercu zrobi ci się dobrze. Będziesz kochać braci, siostry, będziesz chętnie im służyć. Nie będzie ci przeszkadzało to, czy będziesz mieć dużo, czy mało. Usłużysz z tego, co masz i będziesz szczęśliwym człowiekiem. Ale do tego potrzeba właśnie Chrystusa, nie ciebie, nie mnie. Popatrz, mijają lata i możesz toczyć ten bój cały czas, myśleć, chciałbym być takim lepszym człowiekiem, chciałbym być jak Chrystus, ale kiedy przychodzą dni, znowuż nie wychodzi, znowuż człowiek robi zupełnie co innego, niż robiłby Chrystus. Znacie to wytłumaczenie Pawłowe. Co mówi Paweł? Kiedy jestem sam, to chcę dobrze, ale trzyma mi się złe. Ale kiedy jestem z Panem, to chcę dobrze i czynię dobrze. Można tak do śmierci próbować ciągnąć jakoś to chrześcijaństwo, albo dać się ponieść i doświadczyć, jak żyje człowiek, którego niesie Pan. O wiele piękniej. To nie jest tylko czcze mówienie. Taka jest prawda, taka jest rzeczywistość. I każdy z nas musi zobaczyć, warto, warto patrzeć na Chrystusa, warto żyć dzięki Jezusowi Chrystusowi. Naprawdę warto. Piękne rzeczy czekają. Człowiek naprawdę, owoc ducha napełnia człowieka i człowiek może miłować. Tam, gdzie nie potrafił człowiek tego robić, może już to robić. I, i to jest piękna rzecz, gdy tak się dzieje. Cóż jeszcze możemy do tego dołożyć? Pamiętacie, jak oni mówili, co mamy czynić, aby czynić dzieło Boże? I pomyśleli sobie, no może nam powie to albo tamto. Jezus mówi, to jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego Bóg posłał. Jeżeli będziecie wierzyć w Jezusa Chrystusa, to będziecie czynić dzieło Boże. A więc wierzmy w Niego, oddajmy Mu chwałę. Nie musisz się sprzeczać, nie musisz walczyć o swoje. Będziesz wtedy szczęśliwym człowiekiem, tak szczęśliwym, że szkoda będzie ci tracić czasu na te wszystkie złośliwości czy inne rzeczy. Po prostu będziesz zbyt zadowolonym, zbyt zadowoloną, żeby się w to złapać. I wróg będzie z tej czy z tej strony próbował. To jest, to jest prawdziwy, prawdziwy bój i w tym boju potrzebujemy Jezusa Chrystusa.
Pan Jezus mówi bardzo, bardzo wyraźnie, złóż swój ciężar na Niego. Ciężarem jest twoje życie. Myśli powiązane z twoim życiem, lęki powiązane z twoim życiem, zabezpieczenia powiązane z twoim życiem. Mówią, że, że człowiek, który się boi, najczęściej atakuje. Ludzie, którzy są, nie boją się, wcale nie atakują. Nie muszą atakować, żeby się bronić. Jezus nikogo nie atakował. Był atakowany, ale nigdy nie atakował. Nie bał się. Nie żył w strachu, nie żył w lęku i obawie. A więc ci, którzy są spokojni, którzy miłują, to są bohaterowie. Ci, którzy atakują, stale cię tam szpilują, to są tchórze w sumie. Muszą cię atakować, żeby się czuć pewniej. Jezus nikogo nie atakował. Jeśli będziemy żyć dzięki Jezusowi, nie musimy się troszczyć o to, żeby się czuć pewniej. Będziemy pewni. Pewni wszystkiego, co On do nas powiedział. I nie zawiedzie żadna Jego obietnica. A więc masz przed sobą życie i śmierć. Jezus mówi, wybierz życie. Ale jeśli wybierzesz śmierć, On ci na to pozwoli. Wybierz życie, poznaj życie, poznaj miłość, radość, pokój, łagodność, cierpliwość, uprzejmość. To jest życie. Poznaj życie, to jest o wiele ważniejsze. Potrzebujemy tego. Dlatego Bóg zgromadza wierzących ludzi ze sobą, żebyśmy wszyscy chcieli jednego życia, życia Jezusa Chrystusa w każdym z nas. I to jest to, myślę, o czym Jezus chciał, abyśmy dzisiaj porozmawiali. Nieważne, jak siebie cenisz. Może cenisz sobie siebie na bardzo wiele, albo wcale siebie nie cenisz. Uważasz, że nie jesteś nic wart, twoje życie jest całkowicie do niczego. Nie ma znaczenia, jak ty się cenisz. Oddaj to Panu. On ocenił ciebie najlepiej. Dał za ciebie życie, żeby ci dać swoje życie. Oddaj je Panu. Zyskaj wieczne i ufaj już tylko Jemu, a On wszystko czyni tak jak trzeba. Pamiętaj, nie jesteś dodatkiem do Kościoła. W świątyni Bożej nie ma dodatków. Pan nikogo nie stroi. Nikt nie jest stroidłem. Wszyscy są żywymi kamieniami, żywą częścią tej świątyni. Nie ma wystroju wnętrza. Sama świątynia jest doskonała. Dzięki Bogu w Jezusie Chrystusie. Amen.